Linki i informacje, którymi się z Tobą dzielę, a których celem jest budzenie z iluzji egoistycznego, odseparowanego od innych form życia istnienia, są jak palec wskazujący na księżyc. Palec nie jest jednak samym księżycem.
Aby tam dotrzeć i do końca wypalić karmę naszych przeszkadzających, świadomych i nieuświadomionych nawyków i uzależnień, Musimy sami podjąć trud duchowego zmierzenia się z samymi sobą i światem lustrem.
musimy sami podjąć trud duchowego zmierzenia się z samymi sobą Aby w duchowym skupieniu przejść przez wszystkie próby i pułapki tego życia i wejść w światło, pole informacji, strumień kolejnych stopni wtajemniczenia w absolut, musimy dzień po dniu z całą siłą naszej woli i determinacji budzić się do
Aby w duchowym skupieniu przejść Strumień kolejnych stopni wtajemniczenia w absolut, musimy dzień po dniu z całą siłą naszej woli i budzić się do wielkiej prawdy sami.
Dzięki błogosławieństwom mistrzów i linii przekazów oraz praktycznemu przerabianiu duchowych nauk w naszym środowisku musimy siłą duchowych mięśni i treningu duchowego ciała dotrzeć do takiego tu i teraz, gdzie nasza istota jest w pełni ugruntowana i duchowo świadoma.
Dzięki błogosławieństwom Teraz, gdzie nasza istota jest w pełni ugruntowana i duchowo świadoma.
Życzę Ci wesołych świąt Bożego Narodzenia Istoty Wielowymiarowej, przebudzonej.
Życzę Ci przebudzonej.
Niech się dzieje.
Niech się dzieje.
Alleluja.
Alleluja.
Jeśli nie wierzysz w reinkarnację w tym życiu, to z pewnością uwierzysz w nią w następnym.